Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania Sony Xperia 5 Mark III kontra realme GT Neo 2. W Neo 2 Snapdragon 870 8 GB RAMu plus 3 z rozszerzenia z pamięci. W Xperii mamy Snapdragon 888 8 GB RAMu. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci i przy okazji sprawdźcie jasność maksymalną w obu telefonach. No w Xperii, no tu już sobie damy na maksa. Tak coś trochę ciemniej, no ale to już mówiłem Wam nawet chyba na wstępie. Dobra, no lecimy, sprawdźmy, który jest szybszy. Allegro, Xperia, AliExpress, też Sony, Ceneo, no praktycznie remis, Galerie, Sony, HBO Go, no powiedziałbym, że realme, Polsat Box Go, też realme, Jak dojadę.pl, realme, Mapy, tutaj Sony, Player.pl, realme, OLX, Sony, Pyszne.pl, Sony, Glovo, no minimalnie realme, sklepy, realme, Spotify, realme, TapTalk, realme, no i Falstart jeszcze raz. I jedziemy. TripAdvisor, Sony, Twitter, Sony, Uber, realme, Wykop, Sony, YouTube, realme. No, mimo że to 870 daje sobie radę, no to już mówiłem, chyba najlepszy procesor w tym roku jak dla mnie. No minimalnie chyba troszeczkę bardziej tutaj, że tak powiem, ogarniało Sony częściej, więc dobra. Sprawdźmy pamięć RAM w obu 8 plus to rozszerzenie tutaj ze zwykłej pamięci w realme, co zostało w RAM-ie. Allegro ubite, AliExpress tylko w Xperii, Ceneo w obu poza RAM-em, Galerię tylko w Xperii, HBO Go w Xperii, no realme nie trzyma w pamięci, co widzicie niestety, tu znowu jest to samo, mapy, ale no Xperia na 8 GB RAMu to też tak za dużo tych rzeczy w ramie nie ma, chociaż tak więcej. No teraz widzicie znowu wszystko w Xperii w ramie, tu Glovo zawsze się uruchamia ponownie, to normalne, sklepy w obu w ramie, tutaj akurat w Xperii trzymało, nie trzymało, w realme było, tu ok, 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 YouTube też ok. No czyli no, Xperia lepiej. No, to rozszerzenie tego RAMu z pamięci moim zdaniem. Nie wiem, co to ma dawać. No co jest? No zamknij wszystko. Ok, nie chcę. Trzeba ręcznie. Dobra, przechodzimy do gier. Czy w grach będą jakieś większe różnice? Któryś okaże się lepszy. Testujemy, lecimy. Asphalt 9. Czy Realme, czy Sony? Realme. Temple Run 2. Sony. Wild Rift, czyli League of Legends. No, tutaj widać Sony troszkę szybciej. Chociaż no, Realme bardzo również. Dead Trigger 2. Tutaj Realme troszkę szybciej. Unkilled. Realme. Call of Duty. No tu widać, że Sony troszkę szybciej. World of Tanks. Widać, że Realme. Super Mario Run. No ciekawe, znowu Realme. Tu głupio to tnie, że na dole macie czarne. Angry Birds 2. No kwestia 21 do 9. Proporcje ekranu, no niektóre gry nie ogarniają.
No tu bardziej chyba szybciej. Co widać? No ciekawe, wolniejszy procesor, a często szybszy w grach. Real Racing trójka. No, wychodzi, że Realme. Dokładnie. Już nie czekamy, ale to jest ten sam moment. PUBG Mobile. Uuu, jaki lag. No, obstawiam, że już jakiś throttling leci. Temperatury robią swoje. Bo telefon trochę się grzeje. No tu już jesteśmy. Tu dopiero teraz. No to animacja startowa, wiecie, jak to zwykle w tej głupiej grze. I ostatnio mamy Ark Survive Evolved. No jak widać. No cóż, no tutaj no, Xperia parę razy wygrało, ale też parę razy wygrało Realme, więc no to nie jest takie jednoznaczne, żeby wybrać Snapdragona 888. Tu co się w ogóle dzieje? Aha, coś tam marudzisz. Dobra, never mind. RAM. Sprawdzamy, co z RAM-em. Czy coś w ogóle siedzi? Tu widać, że już nie siedzi. Temple Run 2. To samo. LOL. <laughs> No też nie. Dead Trigger 2. Restarty. Unkilled to samo. Oj, lipa. Lipa w obu. Ja nawet nie czekam. Widzę, że to nie ten droga. Tutaj też. Oj, słabiutko, słabiutko. Poza ramem. Czy w ogóle cokolwiek? Czy tryby gier czyszczą po prostu wszystko, co się da? No nie, nie ma nic w ramach. No to ostatnia gra? Też nie. No, beznadzieja. Tryby do gier wyczyszczą do zera wszystko, co jest w ramie. Dobra, tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. Co bym wybrał? Szczerze mówiąc, z racji ekranu na pewno wygrałbym Realme, bo jest jaśniejszy. Jest zdecydowanie tańszy, a zbytnio nie ustępuje Xperii. Więc cóż, każdy wybiera co chce. Odnośnie Xperii i Realme macie tutaj playlisty porównania z innymi smartfonami, dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!